Bada Twoje tętno. Tak działa medycyna chińska, jestem w niej zakochana. Mimo że spędziłam 20 lat w służbie zdrowia, którą opanowałam, nauczyłam się, pracowałam na bardzo trudnym oddziale, na kardiochirurgii pooperacyjnej, gdzie trudne momenty, czyli te reanimacje, były na porządku dziennym. Ja analizowałam sobie, dlaczego ja tak wylądowałam. Ja miałam poznać to. Po drodze tak mnie Stwórca prowadził, doprowadził mnie do tego miejsca. Czy mam obawy mówić o tym? Pewnie, że mam, bo ciągle mam takie poczucie, że jeszcze czegoś nie wiem, ale już tyle wiem i tyle mogę z Tobą się podzielić i tyle mogę Ci przekazać, bo Ty sama jesteś swoim lekarzem, sama możesz się uzdrowić. Tego wszystkiego, czego nauczył się pan doktor, do którego często idziemy i pokłony składamy, i pan doktor, lekarz, kto tam lekarz, czy ksiądz, my tak. Ale Ty też się tego samego możesz nauczyć. Te książki nie są zakazane. Ty tego samego możesz się nauczyć, tylko zaufaj sobie, że Ty to potrafisz. Nie ma absolutnie <laughs> jakiejś tajemnej wiedzy, którą posiada ten właśnie człowiek. On jest takim samym jak Ty. Więc Ty też możesz tą wiedzę posiąść. I tu chodzi tylko o odpowiedzialność za Twoje ciało, za Twoje zdrowie. Ty masz wziąć tę odpowiedzialność. A więc biorę szczotkę, bo sprawdziłam, że działa. W związku z tym mówię Tobie, może u Ciebie też zadziała. Ale Ty mówisz, wiesz co, szczotka kompletnie na mnie nie działa. Boli mnie wszystko, jest nieprzyjemne. Okej. Robisz ręce, łódki, robisz łódki i oklepujesz ciało. To jest jakby zastępczo, czy to działa? Ja uderzyłam w prawą nogę. Ja już czuję, że tam jest po prostu jak taka akustyczna fala wywołana. Zaczyna się krążenie zmieniać. Nie musi być to szczotka, nie musisz robić tak jak ja. Nie musi być tak samo. Gdybyś wzięła, nie mam, bo nie korzystam, gąbkę. Gąbkę taką do mycia ciała. I na przykład te gąbki nie są drogie, możesz ją wyrzucać po każdym razie, możesz sobie wybierać kolory każdego dnia. 7 gąbek kupujesz, każda w innym kolorze, bo mam na to ochotę, bo dzisiaj mam taki nastrój, ach, dzisiaj biorę czerwoną, potrzebuję czerwonego koloru, zasili się i szczotkujesz sobie tą gąbką nogę. Też możesz gąbką. Możesz